Hej, hej, ja jestem Jagoda i jestem właśnie na rocznej wymianie w Stanach. A słuchajcie, dzisiaj pokażę Wam, jak prawdziwi amerykańscy nastolatkowie spędzają czas. Więc zabiorę Was do nawiedzonego domu na moją nockę z przyjaciółkami i do różnych świetnych miejsc, które będę robić podczas mojego długiego weekendu na wymianie w Stanach. Więc ja się będę świetnie bawić, mam nadzieję, że Wy też. I lecimy! A więc zaczniemy od wyprawy do Pumpkin Patch, czyli takiego dyniowego pola z mnóstwem atrakcji, na które wybrałam się z innymi exchange studentkami.
Kocham cię, Jagoda.
Na początku poszłyśmy do labiryntu, który był ogromny, w polu kukurydzy.
Kocham Halloween!
Really important question for you. Do you love Polish people?
No.
I will. Do you like Polish people?
Yes, I do.
We are gonna take a bus From here, And they're gonna take us in a different maze, corn maze, and then clowns and stuff like that, and machines are gonna, like, I'm gonna scare us.
Didn't work. die.
I'm gonna die because I'm scared to death of clowns.
I am so scared already. Potem świetnie się bawiłyśmy, wożąc siebie i robiąc wyścigi w takich taczkach.
Oh, wow!
I'm buying this pumpkin, guys. Czekając na naszą kolej na wejście, poszłyśmy coś zjeść i w tym czasie wysłałyśmy airdropem genialne zdjęcie Robi do wszystkich, których nie znałyśmy dookoła, a mieli włączonego airdropa. No i zaczyna się nasza przygoda. How are you feeling before?
Good.
How are you feeling before?
Good.
How are you feeling before?
Great.
How are you feeling before?
Excited, but I know I'll die.
I'm gonna die too. Okay.
We are all gonna die.
I am not gonna die, you guys.
We are doing this, guys.
Nie.
Nie, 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 nie. Uwaga, podczas kolejnego fragmentu możecie usłyszeć krzyki, więc jeśli to nie na wasze nerwy, to wyciszcie i przewińcie ten fragment.
We can just go faster, guys.
Nawiedzony dom to było totalnie coś innego, czego nigdy nie doświadczyłam. I ogólnie przerażające doświadczenie, możecie sobie wyobrazić, że jesteście bohaterem horroru. Pomagało to, że ciągle szłam z dziewczynami przytulona i mimo że trwało to godzinę, to sobie poradziłam i jestem naprawdę mega zadowolona, że tego doświadczyłam, bo to jest bardzo, bardzo amerykańska rzecz, popularna wśród w ogóle nastolatków, szczególnie przed Halloween. Okay, how scary it was?
It was scary, but I think I could. Yeah, not too bad.
How many?
It was not scary.
10 out of 10.
It was super fun. 10 out of 10.
Yeah, 10 out of 10.
Potem miałyśmy nockę i zaczęłyśmy od oglądania gwiazd, a potem miałyśmy ognisko z amerykańskimi s'moresami.
Famous right now.
Robię s'mores, a tu jest Jenny, Robbie, Emily. Already!
Kocham życie!
Instagram name is MariaResaland.
<laughs> Yes, follow her.
<laughs>
Yes. <laughs> No, guys, follow me. We don't care about Norwegian and France, okay?
Follow me. Follow.
Italy is the best country in the world.
No, France is the best.
Norway.
We have cheese.
Hello. We have chocolate.
France.
Cheese is everywhere.
No.
No, French cheese. The best.
Go.
You have wine though, so you win.
Don't lie. I win. I have pizza.
We have wine too.
I'm kidding. Do you not think that Norway is the best because we have the best chocolate?
Guys, no one does.
All I heard was vodka, and I'm really confused.
Nie wie nic, nie zdradzaj nic, żadnych uczuć. Od teraz nie masz żyć. Bez snu, bez słów, znowu lecz świat wie. Mam tę moc, mam tę moc, rozpalę to, co
I don't even know if I'm singing right.
Mam tę moc, mam tę moc.
Sammen. Bare sånn den amerikanske livsstilen, all maten, selv om jeg savner norsk mat, da. Alle vennene jeg har fått, alt jeg opplever, for jeg er veldig opptatt. Alt jeg har fått opplevd på cross.
Ich liebe dich.
Ich liebe dich.
Słuchajcie, Maria ma pianki, w sensie marshmallows. Ja będę próbowała to złapać. Okej.
On the first try.
Okej, a więc tak wygląda nasze pójście spać, bo stwierdziłyśmy, że pograłyśmy w Never Have I Ever i stwierdziłyśmy, że idziemy spać. Więc idziemy spać, a one śpią na takiej jednej pufie. <laughs> Tak, a my na takim dużym łóżku, więc ogólnie super. Świetnie się bawię. Do you like Polish?
Yes, because I love Poles.
Can you explain what's going on with Poles?
Okay, so our history teacher was talking about like the British people are from Britain and like the French people are from France, and she said, and in Poland there are the Poles.
Po bardzo krótkiej nocy miałyśmy genialne śniadanie, czyli donaty razem ze świeżo zebranymi malinami z ogródka Marii. A słuchajcie, donaty tutaj w Stanach są 1000 razy lepsze i naprawdę kocham. Bye! It was amazing! Już nie tego samego dnia poszliśmy na pole dyniowe, gdzie kupiłyśmy po dyni na nasze spotkanie, podczas którego będziemy dekorować dynię specjalnie na Halloween. I will be trying dots. Okay.
Dippin' Dots.
That's so good. I like it.
Papa!
Ogólnie słuchajcie, plan na ten dzień był taki, żebyśmy powtórzyły jeszcze raz ten nawiedzony dom, ale okazało się, że dla tych, którzy chcieli kupić stacjonarnie bilety, one już zostały wyprzedane, więc weszły tylko te osoby, które z naszej grupy kupiły bilety online. Więc ja z Emily trochę pozjeżdżałam na zjeżdżalniach dookoła, takich bardziej ekstremalnych, i porobiłam różne inne fajne rzeczy. A zaraz zobaczycie, jak zjadłam zamrożone płatki i patrzcie, jaki jest niesamowity efekt. A z rzeczy, które jeszcze zrobiłam podczas tego długiego weekendu, to małe przerobienie mojego pokoju. Tutaj macie przed, a tutaj macie rzeczy, które przygotowałam sobie do powieszenia na ścianie, żeby to wyglądało tak estetycznie. A tu macie efekt końcowy i jestem totalnie zakochana. A tutaj kot mojej host siostry, Nova, weszła do zmywarki. Nie wiadomo kiedy, nie wiadomo jak, ale naprawdę ciągle się śmiałyśmy z moją host siostrą. <laughs> Słuchajcie, mam pierogi. Tak, mam pierogi. Jest taki polski truck w miejscu, w którym mieszkam tutaj i będziemy robić test. Moja host mama na pewno też powie Wam, co sądzi o polskich pierogach. I mam też w ogóle kapustę kiszoną, więc jestem mega ciekawa. Pierogi były przepyszne, ale w sumie nie smakowały do końca jak polskie pierogi.
I think that Polish pierogies are pyszne, little bites of deliciousness.
<laughs> W ogóle patrzcie, co mamy na lodówce. Daily Polish Learning. I mamy dzień dobry, miłego dnia, smacznego, pewnie. A tutaj jest to, jak narysowałam moją host rodzinkę. I <laughs> 10 złotych, bo się założyłam o coś z moim hostatą i <laughs> założyliśmy się o 10 złotych. No, więc wygrał. Żeby mój pokój był jeszcze bardziej mój, postanowiłam sobie coś pomalować. Do malowania oglądałam z moją hostmamą mój ukochany, najlepszy na świecie serial Anię nie Annę i się świetnie bawiłam. Hejka, ogólnie właśnie wybrałam się na taki spacer, w sumie na rower, żeby pozwiedzać trochę moje miasteczko, w którym mieszkam teraz i popatrzeć trochę na widoki pięknych liści, które zmieniają się na niesamowite kolory. Trochę pozbieram liści i posuszę je w moich książkach, więc nie mogę się doczekać. Popatrzcie, jaka jesień jest tutaj wspaniała. I w ogóle kocham jesień za to tutaj, że w Polsce bardzo często pada, nie jest zbyt ciekawa pogoda, a tu ciągle świeci słońce, a widoki są niesamowite. Absolutnie kocham kolory jesieni i to, jak liście zdobią wszystko dookoła. A przy okazji tego spaceru odkryłam przepiękne miejsca w moim miasteczku, więc bardzo się cieszę, będę miała co odwiedzać.
Magia. Poczułam też, że potrzebuję trochę motywacji do nauki i poszłam do super miejsca na śniadanie. Trochę się pouczyłam i zrobiłam coś po prostu. Dało mi to dużo energii, uśmiechu i też zrobiłam masę rzeczy. Słuchajcie, jak wracałam z tego śniadania w coffee shop, to przechodziłam obok takiego ogrodu i pani się zapytała, czy chcę kwiatka. I ona miała takie, że tak czy tak je zrywam, więc proszę, <laughs> masz miłego dnia. I mi się tak zrobiło miło. No więc tak wam chciałam powiedzieć, że tutaj ludzie w ogóle są tak cudowni. Serio, życie tutaj wydaje się serio zdecydowanie bardziej kolorowe przez to, że ludzie są tak niesamowici. Bardzo, bardzo potrzebowałam trochę takiego czasu sama ze sobą, bez siedzenia na telefonie, śmiejąc się ze szczęścia i po prostu zostając sama ze sobą, ze swoimi myślami. Wspięłam się na drzewo, co w ogóle uwielbiam. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Ja się bawiłam świetnie. I do zobaczenia w następnym odcinku, który już będzie o Halloween na wymianie w Stanach, więc będzie świetnie. A jeśli chcecie brać udział w jeszcze następnym filmiku, który będzie Q&A o wymianie w Stanach i ogólnie wszystkie pytania, które Was nurtują o tym, jak to jest być na takiej wymianie, to wpadajcie na mojego Instagrama, jblumska, i tam pojawi się kiedyś, nie wiem kiedy jeszcze, ale jakoś wstawię skrzyneczkę na pytania, gdzie będziecie mogli mi zadawać pytania właśnie do filmiku, więc wpadajcie.